Nie, kaza.
Co, leżysz?
No nie, gliniarz do mnie wszedł, torba się cała rozjebała, wszystkie rzeczy są w zwłokach.
Ja pierdolę. Co do mnie celujesz?
<laughs> Możesz się brać? Możesz. Dobra, torba. Pyk, pa. Kurwa. Ja będę...
A my jedną wiertarkę mamy, nie? A nie, dobra, dwie. To ja mam brać, czy nie?
Nie, nie, chyba. No chyba być wszystko, no nie? Czy nie? Czy na razie z jednym, a drugie zostawiamy w razie W?
Zastanawiam się właśnie, jak to działa, nie? Czy my we dwóch musimy mieć, czy jeden wystarczy, jeden na przykład chodzi i strzela, a drugi, wiesz, co, torbę taszczy?
Może, dobra, no, nie wiem, idziemy na razie.
To brać, czy nie brać?
No nie bierz w takim razie.
Wrzucę śrubokręt tutaj.
No, niech leży. To jest ten? A, tu ktoś jest.
Co?
O, widział mnie, widział mnie. Ty, kurno.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj. Normalnie chłop jest.
Gdzie tutaj? A tutaj.
Uważaj, bo widzi przez szyby. O, ty, tam też jest gliniarz.
A gdzie my ich mamy?
Restricted area, nie wiem. Jest mapa jakaś? Nie ma.
Co my mamy napadać? Enter the store. Idzie.
Gliniarz! Zabiłem. Co tu?
Ten to.
A co ja mam z tym zrobić?
Podbierz.
No nie mogę.
Huh.
To nieźle się zaczęło.
A dobra, to normalnie biżuterię też można wynosić z tego.
Robię nam drogę ucieczki.
Okej.
No typ do mnie pruje. Kurwa, ty, komandosi.
Aha.
To się źle skończy. Oni wstają, co jest? Hej, bo na mnie pięciu typa jest, leżę. <laughs> Możesz?
Podnoszę.
Dobra, wstałem.
Wierć to wejście.
Próbuję. To tak długo idzie.
Ale szczura nie można złapać w rękę. Ale celowanie to jest obrzydliwe na tych podstawowym celowniku. Wolę z kropki walić. Dobra, let's go. Bierz torbę, tu jest sejfik, otwieraj sejfik.
No to chyba też trzeba otworzyć, co?
Trzeba było dwie te torby chyba jednak wziąć. Cofnę się po drugą. Ja idę do środka lutować te necklace'y wyjmuję.
No kurwa, gliniarze.
Nie liniarze.
W środku.
A nowe są.
O, nie ma mamo.
No to one będą podbijać cały czas teraz do nas.
Teraz musimy tu czekać, żeby to się pootwierało.
Nie wiem, podbieg do tego.
Jeszcze jeden. O!
Jesus. O kurwa, zakładnicy zginęli. Musisz zbierać.
Ale nie mogę.
Aha, tu utknęliśmy. Zabij go, zabij go, starczą. Kurde. Weź go, weź go, weź go, bo on na mnie jest wcelowany.
A, bo mi się skończyło.
<laughs> Dostał strzała. Nie mogę tarczy chyba wziąć.
Już na mnie.
Walą do mnie. O. Wywiercona. O kurde. Problem jest.
Kurwa, weszli.
Jestem w kiblu. O kurwa, oni też. Ty, normalnie drzwi wyważył. Nie dało się tego jakoś spokojniej zrobić? <laughs>
A czym mam to? A, no chyba, że pistoletem ewentualnie. Ale co to zmieni, jak oni o nas wiedzą?
No właśnie, nie, no ale mówię generalnie, nie o tobie mówię, tylko na początku, czy dałoby się tak jakoś po cichu to, czy...
Na pewno się dało, tylko coś z tym telefonem trzeba zrobić.
No, próbowałem, je wciskałem i prawy.
Idą.
Czekaj, tu na górze jestem. Jakieś zasilanie jeszcze, o, bo oni teraz na górę będą wchodzić. Muszę pilnować tej skrzynki. Przeszedł przez drzwi, przeszedł przez drzwi. <laughs> No, escape with the money.
Dobra, musimy uciekać chyba.
Ale musimy kasę mieć, na razie to my nic nie mamy.
No ja mam załadowane biżuterią, ale...
Czekaj.
A po co w ogóle wchodziliśmy? Co nam to otworzyło? Te drzwi tu?
Safe. Pilnuj mnie. Bo tu wiercę jeszcze. A tu co jest? Kurwa, tu pozamykane wszystko w ogóle. Dobra, dawaj na dół.
Otworzyłeś to?
A nie, ja potrzebuję...
Pusto?
Ta. Tylko potrzebujemy wiertarkę. Tu czterech chłopa stoi, ty.
Kurwa, te kolczatki opóźniające.
No. Gdzieś torba była na dworze jedna. Jest.
Na plecach masz, biegnie ci. O kurwa.
Kurwa, no nie mogę do torby wcelować.
O Boże.
Kurwa. Kto to wymyślił?
Co to, helikopter, kurwa? Gość z jakąś tarczą, co mi po oczach daje, ty.
Okej. Kurwa, weź to podnieś. Problem jest, bo ja złapać nie mogę. <laughs> Kurwa.
Kurwa. Torba ci poszła jebać chyba.
<laughs> Kurwa, wszystko wysypałem z torby. <laughs>
Ja pierdolę.
Ej, no to kto robi zamkniętą torbę, no?
<laughs> Dobra, weź strzelaj w to, a ja będę może ten zbierał, co?
Dobra, czekaj, mam patent. Ładuję, ładuję, ładuję. Dobra, jest dobrze, jest dobrze. Weź szapkę. Szapka nie wpadła. Rolexy. Dobra. Dwa, nie trafiłem. Nie trafiłem. Boże, ale mam fokus, żeby to im trafić.
Idą.
Wysypuje nam się z torby.
Nie no, to tarczownika mam.
Nie ma mamo. Dobra, chyba tą torbę trzeba już zanieść. Idę. O kurwa, na mnie. Uciekam! No, z shiftem szybciej, dobra. Da się z tego wysypać? Weź to wysyp.
<laughs>
Kurwa. Czemu to nie wypada z tej torby?
Ja pierdzielę.
O, wypadło.
Wypada.
Ale trzeba się bardzo postarać, wiesz?
Tu masz drugą pustą, człowieku, bierz ją i idź.
A, nie widziałem.
Na górze.
Dawaj tą drugą.
Masz, ładuj się. Ja tu będę stał i strzelał.
Szyluj.
Twoimi umiejętnościami.
<laughs> Kurwa, ty. Jakbym wypił, to w ogóle bym w to nie pograł, bo bym nie trafił nic.
Zajebią nas, opie.
No. Już wiem, że włamywaczem nie będę. Nie, ja muszę iść tutaj, bo... No dobra, jest ciężko. Uważaj.
Kurwa.
Oni wszyscy na ciebie w ogóle są sfokusowani.
Bo ja wynoszę. Ty to dostajesz ode mnie lipsy?
Co?
Dostajesz ode mnie obrażenia?
Nie chyba. Nie wiem, czy to jest sens przynosić, czy nie lepiej tutaj się obronić i...
Nie, lepiej wziąć torbę i tam iść.
O, walą do mnie. O, uciekam!
O kurwa.
No, ja też jestem w dupiu.
Kurwa, wysypała mi się cała torba.
<laughs> Leżę. Flashing lights, get blinded. Dobra, bierz tą drugą torbę i ten. Tam stamtąd trzeba ładować. No albo zawijka, no.
Robiłbym jeszcze półkę, dwie i bym spierdalał.
O, weszli do mnie. Kurwy syny. Kurwa, wal do nich. Znowu będę leżał chyba.
Nie no dobra, i spadamy.
Mam torbę. Nie, gliniarz na mnie.
To jest dramat.
Nie, kaza.
Co, leżysz?
No nie, gliniarz do mnie wszedł, torba się cała rozjebała, wszystkie rzeczy są w zwłokach.
Ja pierdolę. No co ja ci poradzę, no ja wyszedłem tu, bo tu też są gliniarze.
Kurwa, plecami mnie zostawił i strzela i zakładnika mam. <laughs> Co jest? Co tu się odwala? Zobacz, wszystko wysypał, no.
O kurwa, ale rozpierdol.
Kurwa, potknąłeś się o torbę, wszystko wysypałeś. <laughs>
<laughs>
Kurwa, nie chodź po naszych pieniądzach. Się wszystko rozsypało. Rolexy to się po podłodze walają, stary.
Dobra, wychodzimy. Ja biorę tą torbę stąd. Parę tutaj groszy mam.
Kurwa, no przyszedł mi kolejny.
Widzę. Mi się rozsypała torba.
<laughs> Nie, kurwa, mi się rozsypała torba.
Zbiorę to, co jest po prostu. <laughs> Próbuję.
<laughs> Biegnę, biegnę, biegnę.
Jakiś rabuś nam coś podpierdolił w ogóle, ty.
Tak? Skąd wiesz?
Rabuś, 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 no bo ten podbiegł ten z plecakiem ninja.
Kurwa, jeszcze nikogo takiego nie widziałem.
Dobra, jedziemy stąd.
A można... A, już.
Ładuj. Ładuj narzędzia, ja biorę pustą torbę, a ty bierz jedną narzędziami. A najlepiej to... Dobra, najpierw zobaczcie, jak tam wejść.
No właśnie, chciałem maski zakładać, już za późno. Można zdjąć maskę?
Ja bym to po cichu chciał zrobić teraz. No to jest ten bank. No są ludzie w środku.
Szukam wejścia. O, może od dachu się uda. Ej, no tu możemy z góry wiercić. Od dachu i wejść górą.
Czy ty tu z tymi schodami?
No. Idę po torbę.
Restricted area.
Bo wyjebałem.
Drabina jest, ale drabiny nie można podnieść. Kurwa, ale tu strażnik jest w drzwiach. A tam drugi, no.
Tak?
Ja nie wiem, co z tym telefonem.
Faktycznie.
No otworzę te drzwi, ale no co dalej? Boże, kurwa, mi się... No szybciej, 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 szybciej. Otworzone. Hop. I co, wchodzić?
Nie, otwórz mi je. Tu jest cywil.
Jest i tak... O kurwa. Klikaj telefon.
Jest ten telefon.
I co z nim?
Czekaj. Coś z nim robiłem. Ale kurwa nie wiem co.
A, kamera wykryła ciało. Kamera ciało wykryła. Czekaj, dawaj. Vote to restart. Nie.
Może nie właśnie, może trzeba najpierw wejść.
Nie, można wejść.
Obczaić co a gdzie.
Jeden, dwóch strażników. Tu kamery. No tam górą jest dobrze, tylko trzeba ciało tego typa zabrać, żeby kamera, bo tam kamera wykryła chyba, wiesz?
Możliwe, możliwe.
Ale tu dalej stąd nie ma gdzie iść. Wózek.
Chyba że do dołem spróbujemy jeszcze.
Zezłościli się. Gdzie dołem? Oj, sorry, to ja.
Aha. Dobry.
Jak przejdziesz za barierki, to piszą.
Okej.
<laughs> Już sprawdzałem.
Bo tam jest wejście od tyłu generalnie.
Gdzieś żeś wlazł. <laughs>
A nie wziąłem broni, ty.
A ja wziąłem. Wow, oni widzą mnie przez szyby. Aha.
O.
To nieźle.
<laughs>
Ja sobie biegałem i nawet im nie rósł ten.
Restart gameplay.
Ciekawe. A, że tutaj tyłem.
Tak, już jest wiertarką.
Nie, ze śrubokrętem, bo wtedy na cicho.
Mam to i to także. A to trzeba ruszać.
No, musisz machać góra dół.
Na boki dobrze idzie.
Otworzyłeś?
Mhm. O, i tu jest wejście od zaplecza.
Po lewej był ten. Uważaj na kamerę, kamera.
I pies.
Obraca się. Telefon.
I kurwa, co ja mam z nim zrobić?
Nie mam pojęcia. Na ziemię. No i co?
Wyje alarm?
No.
Dobra, mam pomysł, daj od nowa.
Kanapkę też weźmiemy. Nie da się, ale gówno. Milk, eggs, bread, C4, 5, 5, 6 ziomu. I liścia. Wielkiemu. Chyba najszybciej, rzeczywiście. Jeszcze jeden ochroniarz. Chodź tu, ziomuś. Utility card. A, to pewnie otwiera, co? Niektóre drzwi. Idzie schodami. Tu nie mogę. <laughs> Wywalił ten telefon.
Zamknięte, a tak nie otworzymy. Jiggle, jiggle. O, tu chłopiec. Dobra. To kamera wyłączona.
Zbieram bronię. Coś zabrać?
No weź jedną torbę. Weź w sumie torbę i tam wiertarkę. I zostaw tam na dole pod drzwiami. Mam pewien pomysł, ale czy tam śrubokręt bardziej.
Tam od tyłu na dole.
I spójrz się w górę.
To ja chyba walczę ze śrubokrętem.
<laughs> Widzę.
Hello.
<laughs> Tu w ogóle jest świetlik. Nie wchodź na to, bo policja widzi, w sensie ci strażnicy.
No wiem, że jest.
Ale można wskoczyć tam górą. Tu są... Ej, ty w sumie co nie robią? Właśnie, nie wiem, tu chyba było biuro szefa, z tego co pamiętam. Na piętrze niżej.
Na dole jesteś?
Tutaj. A, jest office. Może tu trzeba ten śrubokręt. Idę.
Do lata, tylko nadgryziony.
Czekaj, bo mi się w głowie kręci. Ej, ale niezły donat. Pobies. Wiąż go, wiąż go, wiąż go. No, karta. Aha, ale co to nam daje?
Jest.
To musimy w takim razie chyba iść na dwór i od tyłu tam wejść i wyłączyć alarm gdzieś.
A dlaczego?
Później jak...
Bo po co mamy drzwi 5000 otwierać, jak tu są...
No można, tylko no nie wiem, gdzie tu ludzie chodzą.
To jest od razu przy sejfie.
No to tu chodził chyba, ale kamera powinna być wyłączona, bo ja wyłączyłem pokój strażników.
To jest kamera. O, typ, typ, typ.
Gdzie?
Ubić go?
Tak, jak coś to wal. To żeby, wiesz, go inni nie widzieli. Już miałem jednego.
Dobra, typa związałem.
Związałem dwóch. Jest tu utility. Gdzieś był ten. Utility keycard. Mam.
Gdzie masz ten śrubokręt? Tu.
W torbie.
Dobra, zobaczymy, co się stanie chociaż. A, włączyłem alarm. Break into the vault. Możesz latać po torby.
To co, otwieram safe?
No. Gdzie jest śrubokręt?
Ja mam.
To otwieraj, ja idę po... Aha, tylko weź otwórz tu, będzie szybciej. Ewentualnie co? No to, że może co? Strażnik przybiec.
Ten mi torbą w ryj rzucił.
Dawaj, dawaj, napad, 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 napad.
Money, money, money. A te karty to może wyrzucę na razie na bok, co?
A wiesz tam.
Toreb.
Nie wiem, czy tam się coś przyda, czy nie? Z tych kart. Kurwa, ile tu siana w ogóle.
W Minecrafcie na kowadle. Pim, pum.
No, trochę. Nie mieści mi się nawet.
Dobra, nie wiem, biorę tytkę i idę. Ej, ty, otworzyć trzeba.
Kurwa, teraz. Ja pół wysypałem.
Kurwa, nie, proszę. Uf.
<laughs>
Kurwa, dobra, wypadła. A no, ale trudno.
Normalnie łatwo. No nie wiem, jak macha, to nie ten. Dobra, coś zostało, ale... Dobra.
Nie, pusto. To spierdalamy?
Jest! 80 tysięcy my wynieśliśmy wtedy chyba, czy 70. A wszystkiego nie zebraliśmy z jewelry.
No. Klikam.
89. Mały level wpadł.